Kolegów, naszych przeciwników. Ma on zupełnie inną budowę. Bardzo długi grot, bardzo cienki. Po pierwsze, duża siła przebijania po wyrzucie, tak? Są zapisy choćby Cezara z wojny galijskiej o tym, jak tam zdarzyło się, pewnie przypadek jeden na dziesięć tysięcy, ale się zdarzało, że czymś takim przebijano po rzucie dwóch wrogów naraz. Oczywiście Celtowie byli, Galowie byli często nieopancerzeni, więc wtedy się to mogło udać. Ale duża siła przebijania, a ponieważ jest to tutaj, to nie... Grot jest dość słabo obsadzony w tym trzonie drewnianym, jest tylko zanitowany, więc po dużym uderzeniu z dużą siłą w tarczę, w ciało przeciwnika, często cały ten trzpień się łamał. I korzyść z tego była taka, że przeciwnik nie mógł już odrzucić oszczepu, prawda? Nie mógł go użyć ponownie przeciwko Rzymianom.
Quattuor. Quattuor agmina.
Koledzy pochodzili w lewo, w prawo, porobili zwroty, a teraz coś mi się wydaje, że szykują się do zrobienia formacji, którą pewnie wielu z Państwa kojarzy z filmów, choćby to miały być ekranizacja Asterixa i Obelixa.
In agmina laxate.
Oho, zaczyna się.
A kiedyś to robił dym wczoraj. Taki wielki dym.
Inaequatis passibus pergite.
To jeszcze wykorzystam tę okazję, by opowiedzieć Państwu trochę o wyposażeniu naszych kolegów. A nie, mamy potem okazję, czyli tak. Czasem jak widzicie może na różnych filmach, ilustracjach, często armia rzymska ukazywana jest troszkę jak armia robotów, jakby wyszli z jednej taśmy fabrycznej, wszyscy wyglądają tak samo. Tymczasem tak wcale nie było. Jeśli zobaczycie na odległość, każdy pozna i poznawał, że to jest rzymski żołnierz, dlatego że wiele elementów jest charakterystycznych. Na przykład każdy hełm ma charakterystyczny nakarczek szeroki. On chroni przed ciosami spadającymi tu na kark, na szyję. Każdy ma, wiele z nich przynajmniej, ma też te wzmocnienia tutaj dodatkowo chroniące przed e, ciosami mieczy czy toporów spadającymi wprost na hełmy. Ale jak przyjrzycie się, oczywiście napoliczniki też bardzo charakterystyczny element, wycięcia na uszy, by dobrze słyszeć swojego dowódcę, co w chaosie bitewnym ma bardzo duże znaczenie. Ale jeśli przyjrzycie się bliżej, to zobaczycie, że Praktycznie mało który z tych hełmów jest identyczny. Niektóre mają troszkę inaczej pochylone te nakarczki, niektóre są bardziej zdobione, mają kolorowe rozetki. Nasz oficer e, ma jeszcze inne takie mosiężne zdobienia. Niektórzy żołnierze mają, no może nie drogocenne, ale bardziej kolorowe te kamyki osadzone w tych rozetkach, więc sprzęt był kwestią dość indywidualną. A tutaj chyba naj, najmłodszy rekrut właśnie dostaje karę, pewnie pomylił krok. Druga charakterystyczna rzecz, na którą Państwo możecie zwrócić uwagę, że nie wszyscy mają te same typy, typy pancerzy, prawda? Najpopularniejszy, zawsze występujący w filmach, to jest lorica segmentata, to, to są te pancerze z, płach, yy, z płatów blachy, prawda? Bardzo dobry pancerz, silnie chroniący, choć nie do końca bardzo wygodny. No i mamy żółwia, słynną formację.
Idziecie dalej. Uno, dwa, trzy.
Do czego to służyło, jak się Państwu wydaje? Bo wszędzie zawsze jest w filmach. Bardzo dobra uwaga. Czasem, czasem widzimy gdzieś na filmach, jak Rzymianie robią taką formację i są atakowani wręcz przez barbarzyńców, którzy dźgają ich tam włóczniami i tak dalej. Jest to zupełny nonsens. To nie była formacja służąca do walki wręcz, bo oczywiście w czymś takim żołnierze są ściśnięci jak w puszce sardynek i nie byliby efektywnie w ogóle w stanie nic zrobić, używać swoich mieczy i tak dalej. To jest formacja, która służyła do tego przede wszystkim, by podchodzić pod mury i obwałowania wrogich twierdz, miast, po to, by chronić się przed pociskami, kamieniami, najróżniejszymi rzeczami, które ciskali szturmujących Rzymian obrońcy. Także często w takiej formacji w środku chowali się inżynierowie, czyli koledzy podchodzili w żółwiu pod mur, a inżynierowie wtedy wychodzili z tej formacji, zaczynali podkopywać e, wrogie obwałowania, starając się oczywiście je podkopać i zawalić, doprowadzić do ich zawalenia.
Historii ciągle tak dobrze znana.
Na chwilę wrócę jeszcze do sprzętu, a więc różne typy pancerzy. Najpopularniejsza ta lorica segmentata, to jest ten typ pancerzy, ale nie każdy je ma. Tu Państwo zobaczycie coś, co przejęliśmy jako Rzymianie od Celtów, czyli kolczugę lorica hamata. Pancerz nieźle chroniący przed cięciami, chociaż oczywiście po takich cięciach w hamacie siniaki zostają i takie obrażenia obuchowe, ale już dużo gorzej niż ten pancerz z płyt stalowych, chroniący przed wszystkim, co przebija, czyli strzałami, ciosami oszczepów czy sztychami miecza.
Nasz centurion, którego Państwo możecie zobaczyć w wieczornej bitwie, ma z kolei jeszcze pancerz łuskowy z wielu rzędów takich małych, mosiężnych łusek, łusek zachodzących na siebie. Nie tak też świetnie chroniący jak segmentata, ale bardzo elastyczny i wygodny. I wszystkie te, przynajmniej w okresie, który my odtwarzamy, wszystkie te typy pancerzy funkcjonowały jednocześnie. Także różnie bywało, zależnie co kto dostał, jak zaciągnął się do legionu, na co mógł sobie pozwolić z prywatnych pieniędzy, bo troszkę w armii rzymskiej, w legionach było tak jak w dzisiejszych oddziałach specjalnych. Może kojarzycie Państwo, że jest pewne wyposażenie podstawowe, które dostaje żołnierz, ale on też z prywatnych pieniędzy często wymienia sobie ten sprzęt na lepszy, prawda? Ci tam komandosi lepsze gogle kupują, nie wiem, lepsze buty, bo uważają je za wygodniejsze. I tak było trochę w armii rzymskiej, a więc zaciągamy się do legionu, dostajemy coś w rodzaju wyprawki, czego na dodatek koszt potrącany jest nam z najbliższego żołdu. Czyli niby się dostaje, ale w sensie biurokratyczno-pieniężnym to tak naprawdę płaci się za ten sprzęt. Jeśli legionista tarczę zniszczył, stracił, nie wiem, zgubił miecz, chociaż trudno sobie to wyobrazić, to jeśli chciał pobrać z zapasów legionowych kolejny, znowu odliczano mu to od żołdu. Ale legioniści, jak już troszkę zarobili, uciułali, mieli trochę środków, to oni też kupowali sprzęt u lokalnych kupców, którzy bardzo często ciągnęli za armią albo otwierali swoje kramy w pobliżu legionowych baz, zamawiali u rzemieślników, e, których znali z dobrej jakości roboty. A bywało i tak, że pisano listy, bo zachowane są listy rzymskich żołnierzy do swoich rodzin, gdzie na przykład proszą matkę, żeby przysłała trzy tuniki dla, sie-, dla niego i dla kolegów z oddziału. Także te źródła pozyskiwania wyposażenia były bardzo, bardzo różne. Tu Państwo widzicie formację, my to nazywamy scuta castrorum, czyli zamek z tarcz. Trochę taka odmiana żółwia. I do czego to służyło? Znamy to z opisu walk Antoniusza, taki oponent Oktawiana, jeśli Państwo pamiętacie bitwę pod Akcją, oni się ostatecznie starli i rozstrzygnęła się tam wojna domowa. W każdym bądź razie wcześniej Antoniusz walczył z Partami, czyli ludem znanym e, ze świetnych łuczników konnych i w ogóle ze świetnej jazdy. W pewnej bitwie, gdy ci konni łucznicy nękali ciężko zbrojoną rzymską piechotę, a wiecie, że raczej niełatwo jest dogonić jazdę, chodząc w takim pancerzu z tak wielkimi tarczami, Rzymianie zastosowali tę formację, by ochronić się przed ostrzałem. Partom się wydało, że skoro przyklęknęli, to pewnie już są zmęczeni. Harcownicy partyjscy na te ci konni podjechali bliżej, sądząc, że mogą spokojnie nękać Rzymian, i nagle poszczególne sekcje tej formacji zaczęły się zrywać, dopadły tych konnych łuczników, wielu z nich zabili i odpędzili.
Także Rzymianie byli dość innowacyjni. Każdy legat, każdy dowódca legionu w bitwie wymyślał różne podstępy, sztuczki, tak by jak najbardziej zmylić swoich wrogów.
Ej, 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 jaki fajny. Jaki fajny pasek? Jaki fajny. A jest bardzo.
Inequatis passibus perditem.
Teraz macie się okazję Państwo przekonać, jak to mogło wyglądać, gdy się stawało oko w oko z nacierającymi legionistami. Widzicie te odstępy, które pozwalają im walczyć.
Gladi condite.
A przy okazji widzieliście w akcji słynny gladius, czyli rzymski miecz, nazwany dawniej w czasach republikańskich, dużo wcześniejszych niż my odtwarzamy, gladiusem hiszpańskim, bo zapożyczonym od plemion Celtyberyjskich, gdy zetknęli się z nimi Rzymianie. Wbrew pozorom zawsze się mówi o gladiusie, że on to krótki miecz do sztychu. Akurat ten pierwszy gladius był bardzo długim mieczem, był znacznie dłuższy niż te, które mają koledzy. A te są już właściwym modelem dla okresu, który my odtwarzamy. Miecz podobny do mojego, też były różne typy. Przede wszystkim stosowany do sztychów. Dlaczego? Dlatego, że był krótki, więc stosowano go w krótkim zwarciu. Po drugie, dlatego, że zobaczcie Państwo, jak wielka jest legionowa tarcza.
Veni.
Weźcie pod uwagę, że Rzymianie byli niżsi niż my jesteśmy i to sporo. Ktoś o wzroście metr sześćdziesiąt pięć, metr siedemdziesiąt już był średniej, średniego wzrostu człowiekiem i dość, dość postawnym, branym do służby legionowej. Więc taka tarcza jeszcze lepiej chroniła niż moich kolegów dzisiaj, dosyć wysokich. Tarcza jest tak wielka, że bardzo utrudniałaby walczenie na sposób barbarzyński, a więc długimi mieczami i za pomocą obszernych cięć, prawda? Bo zahaczalibyśmy co chwilę o tarczę. A dzięki temu tarcza bardzo dobrze chroni całego kolegę, krótki miecz można za nią schować i znienacka wyprowadzać krótkie sztychy. Dowódcy rzymscy zresztą w przemowach przed bitwami, które zachowały się dzięki, są spisane przez rzymskich historyków, bardzo często zalecali żołnierzom, by się nie patyczkowali, zadawali ciosy od razu w twarz, dlatego że to jest psychologicznie bardzo czuły punkt. Każdy natychmiast się odchyla, prawda, bo boi się oszpecenia.
Pro patria Dei et imperator salutate.
A więc w twarz, w genitalia.
Roma caput mundi! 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 Rapax Victrix! Rapax Victrix! Rapax Victrix! Rapax Victrix! Rapax Victrix! Rapax Victrix!
Zestaw tych typowych okrzyków motywujących. Roma Caput Mundi, czyli Roma głową świata, dziś powiedzielibyśmy Rzym stolicą świata.
Laxate!
Rapax Victrix, czyli Rapax zwycięski.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Manewry zakończone. Jeżeli, jeżeli Państwo są zainteresowani tematem, zapraszamy do obozu, gdzie legioniści, oficerowie wytłumaczą, odpowiedzą na pytania i oprowadzą po obozie. Dziękuję bardzo.
Jeśli Państwo chcieliby oczywiście zrobić jeszcze jakieś zdjęcia z kolegami, obejrzeć sprzęt, proszę się nie krępować, podejść, spróbować.
Tak?
Gadają, tylko mówią, gadają.
Czy to jest proporzec Legionu, tak można nazwać?
Tak, jest to, jest to jeden ze znaków Legionu, tak zwane vexillum. To mam akurat na przedstawieniu jest bogini e, Fortuna, czyli środek obfitości oraz tak zwane koło fortuny.
Legion liczył ile y, żołnierzy?
Około pięciu do sześciu tysięcy. Plus mamy kawaleria, jakieś siły pomocnicze, typu inżynierowie.
Y, centur... Centurę, jak sama nazwa mówi, to setka, tak? Czy, czy, czy to jest mylące?
E, pierwotnie tak, w, w naszym, naszym, naszym okresie to jest już osób osiemdziesiąt. E, ale praktycznie się nie, nie, spotyka, nie, nie spotykało się, żeby te oddziały miały te, taką pełną liczebność w działaniu.
Aha.
Zwykle albo jakieś braki, legioniści pełnili funkcje w innych miejscach, jakieś eskorty, jakieś funkcje administracyjne, policyjne.
Wy jesteście z, z jakiego okresu y, żołnierzami?
To jest druga połowa pierwszego wieku.
Połowa pierwszego wieku naszej ery.
Druga połowa, no to tak, naszej ery.
Naszej ery.
Tak tutaj,
Jak, jakie główne walki toczyliście wtedy?
wówczas to takim najważniejszym wydarzeniem to jest tak zwany rok czterech cesarzy.
E, Tutaj Legion Rapax brał udział w dwóch, dwóch bitwach pod Cremoną. E, To jest rok sześćdziesiąty dziewiąty. E, A potem w roku siedemdziesiątym Legion Rapax stłumił jeszcze powsta-, powstanie Cywilisa. I to były tereny dzisiejszej Holandii. No i to z takich głównych walk to w, w, w tym okresie to właśnie były te, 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 te dwie tutaj
Co znaczy słowo rapax?
Rapax, to, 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 to znaczy to drapieżny.
Aha, aha.
Taki też drapieżny, też taki um, porywczy.
Rapax pochodzi od słowa rapere, czyli grabić, e, drapieżeństwo tak samo, albo e, ma etymologię taką, że pochodzi od słowa rapidus, czyli od szybkiego. Są dwie wersje tłumaczenia, albo drapieżny, albo po prostu szybki.
Albo szybki drapieżnik.
Albo szybki drapieżnik.
W jakim wieku służyli w, le w legionach żołnierze?
Żołnierze mogli przyjść do legionu. E, była to, trzeba powiedzieć, w pierwszym wieku naszej ery, w tak zwanym złotym, złotym wieku dla państwa rzymskiego. Była to, było to wojsko zawodowe, wojsko ochotnicze, do którego można było przyjść jako obywatel rzymski <clears throat> w wieku siedemnastu osiemnastu lat, czyli około dwudziestki byli żołnierze, którzy do legionu byli rekrutowani. E, oni pełnili służbę najpierw piętnaście, potem mogli przedłużyć do dwudziestu lat służbę, a jeżeli jako ewokati, jako już powiedzmy weterani oczekujący na awans oficerski, mogli nawet posłużyć do dwudziestu pięciu lat.
Jakie były średnie straty w, w, w bitwie zwycięskiej, w bitwie przegranej?
Trudno powiedzieć, skrajne przypadki. Skrajne przypadki, które można policzyć na, na palcach jednej ręki, kończyły się tym, że w przeciągu kilku dni cała armia złożona z trzech, dwóch legionów przestawała istnieć. Mówimy tutaj o skrajnych przypadkach, które nie zdarzały się często. Regułą były straty rzędu od trzech do pięciu procent.
A jeszcze mam pytanie. Czy, bo jest, jest taka opinia, że jeżeli jacyś żołnierze byli tchórzliwi, jakiś oddział był tchórzliwy, to co dziesiątego po prostu kładziono na ziemi i zabijano. Czy, czy, czy to jest y, prawda, czy to jest tylko jakaś legenda?
Jest to w dużej mierze legenda hollywoodzka, która, która jakoś się w naszych e, umysłach ostała, tak zwane decimatio, decymacja.
Z jakichś tam powodów wybierają sobie dany legion, bo nie wiem, brzmi fajnie nazwa, albo... A tutaj ten legion założyli nasi koledzy z w Niemczech.
W źródłach istnieje, co mi jest wiadomo, chyba tylko trzy razy i to w okresie wojen domowych e, z czasów Juliusza Cezara i z wojny kartagińskiej, czyli, czyli okresu wcześniejszego.
Całkiem przewojennym jest dawno, dawno temu Potem dołączyła masa Polaków do tego. I jaka była ich motywacja? Chyba taka, że wtedy jeszcze nie było innej grupy, która miała akurat ten legion w nazwie. Nazwa Rapax brzmi fajnie, drapieżnie.
Później nie ma wzmianek o tym, żeby ktokolwiek, jakikolwiek wódz Przeprowadzał decymację wśród swojej armii, co nie znaczy, że nie były karane, że nie były karane poszczególne oddziały.
Chyba tylko dlatego, bo każdy legion miał jakieś swoje jaśniejsze
Czy zdarzały się przypadki tchórzostwa wśród y, żołnierzy rzymskich, czy to raczej y, nie, nie spotyka się w zapisach z, z czymś takim?
Z pewnością w zapisach spotykamy się z takimi przypadkami, jednak żeby to zrozumieć, trzeba wiedzieć, że prawna strona, z jaką byli skonfrontowani żołnierze rzymscy, wyglądała tak, że w obliczu prawa nie mieli opcji takiej, że mogli stać się, e, że mogli stać się, e, <clears throat> że, że mogli po prostu dostać się do niewoli albo zostać wzięci jako zakładnicy wojenni. Nie istniała e, dla nich taka możliwość, ponieważ jeżeli do takiego, do takiej sytuacji doszło, automatycznie żołnierz rzymski stawał się e, dezerterem, e, bandytą, które, który był ścigany przez prawo. Nie mógł stać się zakładnikiem, nie mógł zostać wzięty do, do niewoli, bo było to prawnie ustalone. On w tym momencie stawał się dezerterem. Dlatego tłumaczy to e, duży procent samobójstw, które popełniali żołnierze i oficerowie podczas bitwy, kiedy wiedzieli, że nie mogą jej wygrać albo że jej, e, że jej przebieg nie układa się pomyślnie.
Z czego się brała y, główna siła armii rzymskiej? Z te, y, z, dlaczego pod, podbiła no prawie cały tam ówczesny świat dookoła Morza Śródziemnego?
Siła armii rzymskiej brała się przede wszystkim z tego, że na, na e, czasy w realiach e, antyku była to armia zawodowa, czyli żołnierze e, byli żołnierzami z zawodu, a nie e, mężami, nie e, chłopami pilnujące, pilnujący pola albo rzemieślnikami gdziekolwiek pracującymi w cywilu. Oni zarabiali jako fachowcy, jako rzemieślnicy, jako inżynierowie swoje pieniądze w wojsku, no i oczywiście przez to byli wyszkoleni też w sztuce wojennej ówczesnej na owe wymogi. To była przewaga naprzeciw innych narodów, które armii zawodowych nie wytworzyły, tylko wytworzyły armie najemne albo po prostu pospolite ruszenie od pługa, e, e, po prostu zabierano, zabierano mężczyzn i, i puszczano ich na wojnę bez przygotowania wojskowego i bez wyposażenia.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za piękny wywiad.
Proszę bardzo.
A jeszcze tylko może, może takie p- prywatne pytanie. Y, Skąd pan ma taką głęboką wiedzę na temat y, właśnie tych czasów rzymskich? Czy to jest y, p- praca na- naukowa, czy, czy hobby?
E, Ja z zawodu jestem tak historykiem właśnie, ale, ale to jest w dużej mierze hobby i zainteresowanie już od dzieciństwa tym tematem, a teraz po prostu e, urzeczywistniam sobie dziecińskie e, marzenia.
Bardzo dziękuję.
Inaequatis passibus pergite! Un, dos, tres, cuatro, lewo. Uno, dos, tres, cuatro, lewo.